I got a big surprise.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Prison Architect. Nazywam się Naczelnik SafeMod i dzisiaj kontynuujemy przygodę z życia naszych kochanych więźniów, jak i strażników, którzy może przeżyją do rana, tak naprawdę. <laughs> Oj, ojku, ja będę złym naczelnikiem, ja już to czuję wręcz w kościach. Dobrze, to zacznijmy od tego, że tutaj zacznijmy już w ogóle szkic odnośnie budynków tych naszych biurowych, bo oczywiście tak, potrzebujemy biura wreszcie zrobić, więc tutaj ogólnie wymyśliłem, że w tej części będą wszystkie biura, czyli tutaj ta sekcja będzie odnośnie biur, tutaj będą odnośnie warsztatów czy coś takiego, to daleka, daleka przyszłość i odwiedzin, a tutaj coś jest, tutaj może lekarzy damy czy coś innego, tak żeby wszystko od siebie odciąć, żeby później mieli oni jak najmniejszą szansę na ucieczkę. Przynajmniej taka jest koncepcja, a jak wyjdzie w praktyce, to się okaże. Wejście do tej sekcji robimy tutaj między tymi obszarami zamkniętymi, głównie dlatego, że jak oni będą chcieli nawet uciekać, to będzie im trudniej się dostać do środka. Może nie tutaj, tu będzie wejście, bo tu będzie ten cały hall, czyli tą sekcję odetniemy całkowicie, a w tym miejscu szczelimy sobie naszego naczelnika, gdyż on musi być jako pierwsza linia ognia w razie czego, bo naczelnik ginie pierwszy. Nie, ostatni jako pierwszy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć to jest minimum, znaczy 4 na 4 to jest minimum, ile potrzebuje on na swoje biuro, a że to jest naczelnik, damy mu kawałeczek więcej, czyli do tego miejsca. I oczywiście damy mu tutaj drzwi już standardowe, może, no właśnie, tak naprawdę do naczelnika powinno być wejście swobodne, więc nie drzwi dla personelu, a zwykłe drzwi tu powinny być. Bo do naczelnika może każdy wejść. Każdy, który przyjdzie do więzienia, ma prawo wejść do naczelnika. Tylko też ma prawo wejść pomijając recepcję. No kurczę, musimy tak zrobić, ale bardziej dlatego musimy tak zrobić, żeby on nam nie zginął jako pierwszy. Więc tutaj dlatego ograniczymy te dwa pomieszczenia między sobą. Tak to zrobimy. Teraz tak o, nasz naczelnik, kochany, będzie potrzebował tutaj w swoim biurze no, kilku jakichś podstawowych rzeczy. A właśnie, weźmiemy sobie od razu kolejną dotację na centrum administracyjne. Prawo do odwiedzin też może być ciekawe. Bo to przynajmniej troszeczkę ich uspokoi. Zaraz przyjdą kolejni więźniowie, a i będzie hardcore. <laughs> A już to czuję. Dobra, biurkom oczywiście damy, oczywiście w jego kierunku. Krzesełko. Standardowo z kim będzie musiał porozmawiać. Naczelnik ma dużo akt. Teoretycznie powinien mieć jakieś akta. Więc może damy mu ten... Nie, tutaj kijowo to wygląda. Tutaj też. Damy mu w ten sposób akta.
Nie no, kurczę. Nasz naczelnik będzie spokojny. On będzie miał tylko dwoje akt. Tutaj mu damy natomiast kanapę. Z boku niech będzie widział świat, to damy mu telewizorek. I co jeszcze naczelnik potrzebuje, żeby być zadowolony? Radio? No tak, jakby doczekali na niego ludzie, to radyjko zapewne mu się przyda. Takie mam wrażenie. Więc tak to zrobimy. Leć tutaj pan dla niego z krzesełkiem i naczelnik jak malowany. Już masz swoją pacjentę. No i teraz zaczynamy już zabawę. Pierwsze co to są finanse, bo je potrzebujemy tutaj, tak? A dalej kurczę nie wiem, czy pójść w bezpieczeństwo, zdrowie, konserwację, bo strasznie oni brudzą. Konserwacja też będzie chyba potrzebna nam. Zdrowie to wtedy chyba psycholog od razu był potrzebny. Czy bezpieczeństwo? A może bezpieczeństwo pierw, bo no wiecie, że ja oczywiście jestem bardzo dobrym, tutaj będę <laughs> bardzo kochany dla nich. No ale pewnie to się skończy tak, że będą tutaj oni ginęli <laughs> na łeb, na szyję. Albo oni, albo moi strażnicy będą ginąć mega szybko. Więc będzie zabawnie zapewne. Dobra, tutaj będzie takie centrum do ćwiczeń dla nich. I tutaj... Kosztuje 5. Płytka chodnikowa, wiecie co? Zrobię taki spacerniak wokoło. Wiem, że może powiecie mi, że niepotrzebnie safe marnujesz teraz kasę, bo to pójdzie mi 2000 na to prawie. Ale kurczę, no nie, no kurczę, robimy to dla fanu, że to ładnie wyglądało, prawda? No przecież to ma być wszystko dla... Ej! <clears throat> Co tu się stało? Chyba ten jest tutaj taki nie za bardzo pan. Łukasz, izolatka 24 godziny. Na niego nie działa izolatka, bo to jest ten stoik. Za niego izolatka nie będzie działała. No ale go i tak czy siak zamknę. I tak czy siak go zamknę, żeby tutaj mieć troszeczkę spokoju z nim. Aj, on będzie mi irytował. On będzie mi tutaj mega irytował. Dobra, wiecie co? Bezpieczeństwo tam zrobiłem, prawda? Lekarza też bym potrzebował. Nie będziesz szedł jednocześnie, bo to idzie tylko jeden naraz. W odkrywaniu.
Jego muszę jako informatora wziąć. Zwiększymy mu standard mieszkania. Damy mu może coś takiego mega, mega taniego damy mu. I wtedy on troszeczkę się uspokoi. Musimy go jako informatora wziąć. Dobra, wiecie co, tutaj oni chyba już nie mają łóżek. Dwa. Raz, dwa. Okej, to będzie już wszystko. Dam wam stół bilardowy, co wy na to? Może się uspokoicie trochę. Będziecie mogli sobie pograć w międzyczasie tak zwanym. Tu mamy już to zapewnione. Tu jakoś damy kanciapę na jakieś przybory. Takie pierdółkowate rzeczy później. Jakiś magazyn tu może pójdzie w tą stronę. A my pójdziemy jeszcze wyżej, jak tak. Czyli kolejna dycha. I tu zaczniemy już pierwszą budowę pomieszczeń dla... Wiecie, to jest? 2, 3, 4, 5. Czyli w tym miejscu będzie pierwsze biuro. 5, czyli potrzebuję 6. Tutaj to. Ok, takiej wielkości jest biuro. I może od razu strzelimy kolejne biura z boku. Dobra, tak to zrobimy. W ten sposób zbudujemy. Ile mamy? 17 tysięcy i zatrudnij księgowego. Czyli już mamy, już nam się on odkrył w takim razie, skoro to już nam się pokazało. I oj, tu kolejni idą. Ilu ja chcę mieć? Póki co. Dajmy łączną ilość 16, 24 zrobimy. Maksymalnie na razie, chyba więcej nie ogarnę. <laughs> Nawet nie wiem, czy tylu ogarnę tak naprawdę. Ale no od czegoś trzeba zacząć przecież. Więc tyle sobie tutaj spróbujemy tak na YOLO i może tutaj oni nam nie powybijają całego naszego personelu. Ale tutaj będzie to chore, to będzie rzeź niewiniątek. Dobra, to jest pani księgowa. Oczywiście akta nie ma żadnej przyjemności, chociaż... No dobra, dam ci radyjko chociaż. Przynajmniej cokolwiek z tego życia mniej. Jak już siedzisz tylko i wyłącznie przy dokumentach, to przynajmniej mniej cokolwiek z życia. Więc tutaj pani sobie będzie mogła żyć. Dostałem już premię za wykonanie wymogów dotacyjnych. Nice. Bardzo, bardzo przyjemne. Wy żyjecie tam jeszcze? Mam nadzieję, że tak. Tutaj odkrywanie. Teraz tutaj robi nam się bezpieczeństwo i odblokują nam patrole. Oczywiście musimy je zrobić jeszcze pierw, ale będziemy mieli już patrole wreszcie. Mikrozarządzanie. Psychologa zrobimy w takim razie. Po prostu zrobimy tutaj kolejną rzecz związaną tutaj z medykiem. Czyli tam był jeszcze medyk, psychologia. To była dotacja związana tutaj prawo do odwiedzin, zdrowie i samopoczucie. Zbuduj oddział medyczny, przynajmniej dwóch lekarzy i psychologa. Wymaga biura. To też sobie weźmiemy. 10 tysięcy kasiorki dostaliśmy tutaj z zapomogi. <laughs> Przepraszam, dotacji na to. To się dotacja nazywa. Wejście jest tu. Będziemy mieli tutaj...
Odciąłbym to całkowicie w takim razie. Nie wiem, czy to dobrze, że tak to chcę zrobić. To całkowicie chcę odciąć od tego. No ale tak będę musiał zrobić. Jak tutaj, wiecie co, kurczę, ja tu potrzebuję mieć widok. Ej, gdzie wy chodzicie? Panowie! Panowie, tutaj do środka, bo tutaj zaraz znowu będzie rzeź niewiniątek i znowu mi tutaj zaczną ginąć ludzie. A ja za to mam chyba kasę. Chyba. Mam wrażenie przynajmniej. Pilnujcie tam ich. Tutaj gdzieś było takie coś, że oni się wkurzają, czy też nie na mnie. Ale chyba na razie nie jest aż tak tragicznie z tego by wynikało. Prąd, tak. No przepraszam pani, zapomniałem, że pani w ogóle prądu potrzebuje. Taki mały szczególik oczywiście. Nie wiedziałem, że prąd jest tu w ogóle ktokolwiek potrzebny, prawda? No kto prąd by chciał? 5 do góry. 5, 6. 6. Kurczę, ile to potrzebujemy? 6. Zrobić raz, 2, 3, 4 na kolejne biura. W porządku. I może rozbudujmy tutaj dwa biura na bok. Bo to nam się przyda. Tutaj dla pani psycholog. Pani psycholog, pani psycholog. Pani nie będzie tutaj zapraszała gości, mam nadzieję. Więc pani oczywiście potrzebuje taką kanapę. No akta dla swoich psychicznie chorych ludzi też tutaj wrzucimy. I pani radyjko czy telewizor? Pani dostanie telewizorek. Jak pani tyle oglądała tych ludzi psychicznych, to musi pani mieć telewizorek. Jak nic, telewizorek tutaj będzie wymagany u pani. Okej. Tutaj te ścianki działowe i kolejne biuro, bo dla naszego tutaj jeszcze pana ochroniarza. Tylko czy... Ochroniarz. Co jemu zbudujemy tutaj? Większe troszeczkę. Troszeczkę wychodzące poza nawet. Powiedzmy gdzieś tutaj. Chodzi mi tutaj, żeby było wyjście w tą stronę. Bo tu bym stworzył później jeszcze jedno pomieszczenie na zbrojownię i tak dalej. On będzie tutaj za to wszystko odpowiedzialny. Więc tak mu to skonstruujemy tutaj. On będzie tak samo na pierwszej linii ognia. Jeśli już zabiją nam naszego tutaj szefa u dołu, to później będą iść do naszego policjanta, szefa ich. O, już nawet jest dyrektor, to się nazywa. Wykwalifikowany morderca powinno pisać, ale no niestety tak nie piszę, to nie wiem dlaczego, ale tak twórcy, nie wiem, nie chcieli napisać wprost o co kaman, ale to tak powinno brzmieć. Nie sądzicie? <laughs> Że tak to powinno być? Dobrze, a tutaj biuro od razu. Tylko, że tam jeszcze oni żyją. Halo, żyjecie jeszcze? O, panowie nie mogą wyjść. Zapomniałem tylko powiedzieć, że tutaj wam zrobić jeszcze wyjście. Tu? Tu. Tu zrobimy wyjście wam.
I teraz tutaj państwo. Państwo, co byście tutaj chcieli? Tu oczywiście miało być ale biuro. No, biuro to ma być, więc w takim razie biurko standardowe już. Ułożenie. Tutaj ten. Załóżmy, że jakiś gości będziesz miał, chociaż mam nadzieję, że mało. Bezpieczeństwo. No dajmy ci te dwa akta, to jest schowasz to przejście tajne. No i ty będziesz głównie spał, więc masz to. Masz radyjko, masz słuchać tutaj transmisji, jakie będą się odbywały. No i dobra, i to będzie biuro dla ciebie, dla pana dyrektora. To jest twoje biuro. Cieszysz się? Ja też się bardzo z tego powodu cieszę. No i oczywiście kolejne biuro tutaj na górze dla psychologa. Psychologiczne będzie tutaj wszystko. Biuro dla twoich pracowników. Właśnie, pracowników też damy tutaj koło niego, wszystkich. Żeby tutaj, wiecie, wszystko było jak najbardziej zbite. Żeby tutaj później nie kombinować, gdzie co tam ma być zamontowane, szefie. No tutaj. Masz tutaj wszystko mieć przy sobie, idealnie koło siebie. Dobra, strzelimy tego psychologa jeszcze w takim razie szybko. Za pamięci psychologa mamy. Ej, mamy dla niego biuro. Tutaj. To co ja tutaj chciałem zrobić? Gdzie co, to na razie póki nie mam koncepcji, kto tutaj będzie siedział, zrobię mu takie standardowe biurko. A temu miałem zaznaczyć to jako biuro. Tutaj. Tutaj miał być psycholog przecież. Safe. Co ci tam w główce chodziło? Okej. I teraz jako tutaj, jak mówiłem, miało być, to się nazywa ambulatorium, tak? Ambulatorium, lekarz rodzinny. A wiecie co? Wziąłem to samopoczucie, zdrowie i samopoczucie. Oddział medyczny. Czemu mi to nie podpowiada teraz, które to pomieszczenie może być? A, że się odkrywa zdrowie. Okej, rozumiem już. Co tutaj mamy? Certyfikat bezpieczeństwa. Szef ochrony już jest. To może to sobie strzelmy. 10 strażników potrzebujemy. 10. Odblokuj patrole. Okej. I 3 strażników do patroli mam dać. Patrole i tak czy siak chciałem zrobić. Więc to oczywiście jest spoko. To zaraz szczelimy. Potrzebuję więźniów więcej, bo się nie utrzymam przy takiej ilości. Aha, kurczę, ale już teraz przydałoby się powoli to już zacząć klepać im jakieś pokoje, przynajmniej sypialniane, jak to się mówi. Tutaj. Taka, jakby taka pierwsza sekcja. Taka jakby ten najbliższy blok. Tu im strzelić, a później najwyżej to usuniemy, na coś innego zamienimy. Bym tutaj chciał zbudować im cele ich. Halo? Coś się stało?
Żyjecie tutaj jeszcze? Czekaj, a nasz tutaj szef gangu jest tutaj? Jeszcze śpisz tutaj? Śpisz jeszcze, szefie? Ja bym cię obudził. Albo dam ci izolatkę do końca życia, co ty na to? <laughs> Nie obrazisz się pewnie, jak dam ci izolatkę do końca życia. Do końca twych marnych dni będziesz w izolatce. Siedział, nie no, żartuję przecież. Muszę sobie jakoś z nim tutaj poradzić, żeby on był ogarnięty. Tutaj to zwalę tą ścianę. Teraz tylko tak, jak tutaj zrobimy tą koncepcję lokali dla nich, mieszkalnych. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, jakbym tutaj ograniczył, to aż sześciu bym mógł, trzech bym mógł dać do takiego jednego pomieszczenia. Tylko dwa łóżka wtedy musi tutaj wejść. Więc to chcę na razie tutaj upchać ich jak najwięcej w jednym miejscu tak naprawdę. Nie będziemy za bardzo tutaj oszczędzali na obszarach dla nich, znaczy na tych. Będziemy tutaj za bardzo tutaj kombinowali. Długo nie mają być takie pomieszczenia sypialniane głównie. A to podzieli to w ogóle na pół? Ej, to jest idealnie na pół dzielone. Takie dwie wielkie cele bym stworzył. Tak jest w więzieniach, prawda? Że są takie dwie cele większe. Mam nadzieję, że chyba tak jest. Są takie pomieszczenia, są takie dwie duże cele. Tutaj bym zmieścił to cztery wysokie, to jest jedna osoba. Cztery to jest jedna osoba. Przynajmniej w tych sypialnianych, z tego co czytałem na wiki, tak. Sporo poczytałem sobie na wiki, jak to trzeba, jakie tutaj są zasady, żeby później nie mieć jakichś takich głupich błędów, nie popełniać. Tutaj nadbudujemy ścianę. Czyli tego 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bym zmieścił, czyli 12 łącznie. To i tak czy siak będzie za mało. Mówię za mało, bo z tego co pamiętam blok A chciał 15, a tu będę miał miejsce na 12 przez to. Chyba że doszczelę takie samo pomieszczenie tutaj w tą stronę. Tak zrobimy. Tak samo w tą stronę zbudujemy i te dwie ściany zburzymy. Mam nadzieję, że zburzą dopiero je po wybudowaniu, a nie od razu, bo to byłoby słabe inaczej. Pojedyncze wyjście zrobimy. Ok. Prosimy to teraz zbudować. Idźcie tutaj bawić na siłkę, a szalejcie, szalejcie, moi drodzy. Macie do tego jak najbardziej prawo. Przecież ja nie będę aż takim złym dla was, no może nie przyjacielem, to może nie przesadzajmy aż tak bardzo, tak się bardzo nie będziemy spoufalać. Polityka więzienia, co to w ogóle jest? Odblokowuje raporty dotyczące polityki, umożliwia zaostrzanie i złagodzenie kar dla wszystkich, automatycznie wszczynając poszukiwania na więzienie oraz jego sal, pozwala także analizować politykę dotyczącą żywności przez zmianę liczby urozmaicenia posiłków. Dobra, to sobie weźmy tą politykę więzienia, może to będzie dosyć ciekawe. Co ja teraz muszę tutaj zrobić? Biurokrację, patrole lekarzy musiałem mieć, dobra. No to może zróbmy sobie to ambulatorium w tym miejscu wreszcie.
Okej. Łóżka jakieś. Raz, dwa wystarczą. Dwóch lekarzy. I wykonane? Tak, to jest to. Nie. Oddział medyczny. A, dopiero jak postawię łóżka, to zaliczy mi chyba. Jakoś tak to było. Widzieliście, że to było otwarte przez jakiś czas, <laughs> zanim oni dokończyli tą budowę? Fucking shit, mogli mi uciec. Ej, faktycznie mogli mi oni uciec. Muszę tu rozbudować jedzonko tutaj, im większe dać. 4. 4 chyba wystarczyły tutaj rozszerzenie. Na tyle to on 20 obsłuży sam. Brakuje mi tutaj jeszcze jednej kuchenki. Jedna kuchenka obsługuje 20, raz wam to mówię. Jakbyście nie wiedzieli o tym, to już wiecie. Nie musicie mi dziękować za to, tak jest. Bo to też na wiki oczywiście wszystko jest napisane. Polecam wam bardzo popatrzenie sobie zawsze na Wikipedię odnośnie danej gierki. Każda gierka, no przeważnie każda gierka ma Wikipedię już. I tam spokojnie możecie sobie zobaczyć, potrzebuję jeszcze jeden kondensator, zobaczyć sobie, jakie rzeczy co mają już same w sobie. Bo to niekiedy warto. Co jest tutaj? To jest to przejście, dobra. Ja mogę pociągnąć tą grubą rurę w ten sposób. Grubo powiedziałem. Save, o to ci command, 15 za grubą rurę. No troszeczkę jest różnica już kwotowa. Kibelki dam wam w rogach. W rogach czy tutaj? Tutaj dam wam kibelki. Czyli na tych pojedynczych siedzonkach będziecie mieli swoje kibelki zacne. Oczywiście prąd jeszcze mam tutaj doszczelę. Ten po prostu wystarczy chyba, żeby to obsłużyć. Teraz tak o, w środku będzie mieszkało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób. Więc dwa łóżka podwójne. W tą stronę daję główki, bo tu będę mógł sobie coś postawić, nawet tu mogę sobie postawić łóżko. O. Raz, dwa. O, w ten sposób. Jak tutaj widzicie, w bardzo prosty sposób sobie tutaj zapełnimy ludzików. Co tutaj jest? Pień drzewa. Go rozwalicie, prawda? Mam tylko nadzieję. Zatrzymajcie. Słyszę hałasy. A tutaj są hałasy.
No i co się dzieje? Co się dzieje, moi drodzy? Co wam nie pasuje? Zupka była zasłona, czy coś już teraz tak nie będzie? Będą grzeczni wszyscy. Zgłaszają poważne problemy. Dwóch więźniów. Ale jakie problemy? Mogę zobaczyć, jakie to są problemy? Zgłaszane, tak a propos. Harmonogram dnia, potrzeby, o. Światło, rodzina, o właśnie. Czyli odwiedziny, inaczej mówiąc, tak? Ćwiczenia. A to ćwiczenia macie. Spanie, nie macie spania? Łóżek, to by świadczyło, jakby łóżek nie było tak naprawdę. Ale to jest ciekawe tak naprawdę, czy ja kurczę łóżek faktycznie zapomniałem im dać? Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Ej, rozwalcie ten pień! Ej, nie róbcie sobie jaj. Ten pień byście rozwalili tutaj. Mogę tutaj go rozwalić? Rozwal obiekt. Ej, ten pień nie mogę rozwalić. Wyczyść wnętrze, wyburz. Ale nie, to mi fundamenty rozwali chyba. Ej, ten pień rozwal, panie! Ten pień! Pień! Ej! Tam jest pień! Czy ty tego naprawdę nie widzisz? Ej, no panie! Ach! Wiecie co, standardami to może na razie będziemy szaleli im za bardzo. Tylko łóżka i to. Coś tak kojarzę, że miałem taki problem tam w którejś grze, że nie chciałem czegoś tam utworzyć, bo był standard za wysoki. Chcieli tam ludzie przejść. Dobra. Już mogę zacząć tutaj troszeczkę naszą stołówkę rozszerzyć i dać im dodatkowe miejsca siedzące. Pyk, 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 pyk. No i oczywiście jakieś stoliczki też dla Państwa też dorzucę. A i dam Wam jeszcze jedno do podawania żarełka, żebyście mieli tego żarcia jak najwięcej. Dobra, co tutaj mam teraz? Psy mogę odblokować. Politykę mam już odblokowaną. Zaraz zobaczymy, co takiego jest. Może gdzieś to będzie w ogóle widoczne. Rozmieszczenie, to są w ogóle ci strażnicy. I aha, to są patrole. Dobra. A trzeba podciągnąć liniami, dobra. Dobra, jednego stałego damy wam tutaj, w tej sekcji. Póki co. Dobra, tak to było. Póki co, jak tego nie rozwiążę problemu, jak to w ogóle robić, to tak to ustawimy, żeby tutaj był stały patrol. To będzie stała kontrola dla was. Tutaj jak dojdą mi ci ludzie, to zrobię taką patrol w ten sposób i tutaj będzie sprawdzał jeszcze izolatki przy okazji. Dobra. I trzech już mamy ustawionych na stałe patrole w tych miejscach. Tutaj była kontrola. Tutaj i tak zawsze ktoś na dziedzińcu jest, więc tam nie trzeba nikogo ustawiać. Ten tutaj będzie ich pilnował w tych miejscach, więc wszyscy powinni być chyba zadowoleni. Właśnie, dajmy im okno. Ej. Ciekawe, czy duże okno mogą oni z tego uciec.
Dajmy małe. <laughs> Może się nie przycisną. I w tych miejscach, bo tam nie ma tych głów. Ej, rozwalili to już? Chyba tak. Łóżko podwójne, tak, już to rozwalili. Okej, dobra, montujemy teraz drzwi i przenieśmy ich tutaj. Znaczy, pierw weźmiemy sobie oczywiście kasiorkę za blok więzienny A. I tu go sobie zaliczymy teraz. Wystarczy teraz tutaj ustawić miejsca sypialniane w tych miejscach. Okej. No i powinno być zaliczone nasze zadanie. Oczywiście, widzicie? Nagroda za spełnienie wymogów. Nice. O to właśnie chodziło. Panie, pan dostanie izolatkę. <laughs> Pojedynczą scenę może zrobimy, co wy na to? Może tutaj będzie on troszeczkę wkurzał ludzi naszych. 4 to jest minimum wymogów, prawda? A nie, 2 na 3 to jest minimum. 2 na 3, więc to jest minimum, ile on potrzebuje. On dostanie pojedynczą celę w takim razie. W ten sposób. Tylko jeszcze nie wiem, jak tam wrzucić go. Czekajcie, tych było coś. Wywiad, rozmieszczenie. Nie. Wywiad. Bo można jakoś ustalać, gdzie jacy mają wchodzić ludzie. Praca na więzieniu też by się przydała. Mikrozarządzanie, logistyka żywieniowa, harmonogram rozmieszczenia, który pozwoli modyfikować pomieszczenia strażników, programów resocjalizacyjnych. Strażników. Pozwala werbować informatorów. To sobie weźmiemy. Wywiad. I weźmiemy sobie od razu konserwację. 73 tysiące! Cholerka, jaki ja jestem bogaty! <laughs> Haha! Jestem bogaty! Yeah! Moje więzienie będzie biznesem moim. Biznesplan sobie muszę założyć taki. Ach, no dobrze, przesadzam, wiem o tym. Ale dobrze, kończymy w tym miejscu odcineczek. Mam nadzieję, że on wam się również podoba, jak i mi. Naprawdę ta gierka będzie genialna. Przynajmniej mnie się to genialnie gra i genialnie mi się to nagrywa. Taki jest pan naczelnik, tak. No właśnie, wiem, że się sobie teraz nabijacie. Ech. To dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Panie, ja pana zabiję później. Ukatrupię. Nie ma spania, bo ty byłeś w izolatce. To śpi, panie, śpi. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, za wasze wszystkie komentarze pod poprzednim. Naprawdę mnie zmotywowaliście, ja to będę nagrywał. To kurczę, będzie genialna gierka. Wiem, że może część z was chciałaby Minecrafta więcej, no ale według mnie to będzie dobre rozwiązanie. Dzięki wszystkim za oglądanie i do usłyszenia, zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie wszystkim. Hej, hej, pa!